W dzisiejszym filmie z Pet Simulatora dalej kontynuujemy oczywiście progresowanie z update'em. Dzisiaj powiem wam, że mam pewien pomysł. Dzisiaj chciałbym przetestować, ile jesteśmy w stanie zarobić, wykorzystując takie dziewięćset T N T. To kosztuje sto pięćdziesiąt dwa miliony. Zobaczymy, ile nam się uda na tym zarobić, bo tak jak mówię, na T N T na pewno jest lepiej. Dzisiaj też, no oczywiście mamy naszego Titanica. Zobaczymy, co dostaniemy za tego Titanica. dwadzieścia osiem bilionów niby zawarty, wiadomo, że nie. No i w ogóle powiem wam, że oni tak naprawdę zlikowali kolejną część update'u w tym update'cie. Nie wiem, czy to dalej na Terryplazie jest, ale podobno są na Terryplazie w wyszukiwarce itemki, które będą w drugiej części update'u. Zobaczymy w sumie, czy tak jest, czy dalej to jest, czy usunęli. Jak usunęli, to postaram się was znaleźć screen. Na początku właśnie to sprawdźmy sobie. Jest to dosyć dziwne, ale podobno tak zrobili. Jest w sumie szansa, że przypadkiem to dodali i teraz to usunęli, ale zobaczmy, to podobno właśnie było gdzieś w jakichś itemkach. Nie wiem, czy w charmach, czy nie charmach. Nie, tutaj. O, na przykład mamy tu glittering. Żyły mają szansę na dropnięcie diamentów. No to jakby to jest opis z Pets Go, bo ten itemek oczywiście był w Pets Go, ale no to znaczy, że dostaniemy drugą część tego eventu, gdzie będą właśnie charmy między innymi, tylko że to jest exclusive charm. Tu mamy huge charma, który będzie nam zwiększał szansę na trafienie huge'a z kopania. No tutaj będzie nam dawał w ogóle szansę w takim razie, skoro jest taki charm. Jakie jeszcze mamy itemki? Tutaj mamy chest huntera, jakieś mining skrzynki będą się, nam się respić, tutaj T N T będzie nam się mogło respić, tutaj lightning. No pewnie dodadzą te itemki w kolejnej części, tak mi się wydaje. Tutaj w ogóle mamy charmy na damage, piątki, czyli są też czwórki i tak dalej. No pewnie wszystkie te charmy dodadzą, e, jeżeli chodzi o te rzeczy, które były w Pets Go. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Dobra, ale wracamy na razie na normalny serwer, bo tak jak mówię, chcę potestować to T N T. Dobra, na początku, tak jak mówię, przetestujemy to T N T, później weźmiemy się za tego Titanica. Nie wiem, ile w sumie mi zajmie zrzucenie dziewięciuset T N T. Dobrze by było teraz zrobić to tak, że przerobimy sobie wszystkie jakby nasze rudy, żebyśmy dokładnie wiedzieli, ile nam wyleci z używania tego T N T, a więc na starcie przeróbmy sobie wszystko. No teraz nie mam dużo tego, mam troszkę, nawet nie wiem, czy jednego Titanica sobie za to wszystko zrobimy, co mam. Możliwe, że nie. Znaczy Titanica, chciałbym. Huge'a. No nie, nawet chyba... A dobra, jednego na styk mam akurat Huge'a. Dobra, to wszystkiego będziemy mieć zero tak naprawdę. Mamy wszystkiego zero teraz, a więc wszystko to, co na T N T wyfarmimy, no to będzie po prostu na T N T. Zobaczymy, jaki huge nam się pokaże. No dobra, zwykły huge'ik. Ogólnie powiem wam, że będę przerabiać chyba na wyższe tiery te huge'e i sprzedawać je na Terryplazie, bo raczej, no nie wyfarmię na Titanica. Raczej będzie mi ciężko wyfarmić na Titanica. Ile w ogóle jest wart na przykład ten huge? Półtora biliona. No i ten jest tyle warty. Już ponad osiemset skraftowali tych Titaników. No trzeba się za to w końcu zabrać. Dobra, rud chyba żadnych nie mamy. No mamy jakieś tam pojedyncze, ale no tyle to już tam już nic z tym nie zrobimy. Teraz sobie dajmy na binda to T N T i na control. No i mówiliście, że bardziej się na dole opłaca używać, a więc troszeczkę się, nie wiem, w dół wykopmy. I też w ogóle im więcej damage'u podobno macie to jakby z tych wszystkich petów i tak dalej, tym więcej to T N T zadaje. My mamy no najlepszy możliwy pickaxe, tylko nie wiem, czemu mi się zmienił kill-off. Ktoś mi powie, czemu się zmienił kill-off na emeraldowy. Dobra, teraz mi się ten założył, no i ten też odpalmy.
A nie, to w ogóle dziwnie to działa. Możecie mieć założony ten albo ten. Ja zły kilo w ogóle miałem założony. Dobra, teraz będzie lepiej. On powinien dawać w takim razie dwa razy tyle, co ten diamentowy. Dobra, wykopmy gdzieś się tutaj i tak T N T sobie to rozwalajmy. I tak cały czas będziemy się kopać T N T. Myślę, że tutaj już na tym poziomie warto używać tego T N T, tylko to tak się dziwnie buguje. Nie wiem, czy po jeden używać się opłaca. Wydaje mi się, że najbardziej się opłaca po jeden. Będziemy po prostu się kopać na maksa w dół tym T N T, no i później będziemy chyba serwer resetować, żeby nie ma, albo w sumie nie wiem. No zobaczymy, będziemy jakoś to kombinować. Chociaż ta kopalnia jest na tyle duża, że możemy kilka takich dziur zrobić sobie tym T N T. No ale no będziemy w taki sposób to rozwalać tutaj wszystko. Zobaczymy, czy zwróci nam się koszt tego T N T, no bo to sto pięćdziesiąt milionów kosztuje. Nie wiem, w ogóle może po dwa będę sobie używać, żeby szybciej było. I tutaj to też tak naprawdę no się rozwala w miarę ładnie, no nie no. Dobra, będziemy po dwa używać. Będziemy sobie jedno T N T na tą stronę, drugie T N T na tą stronę używać, żeby szybciej po prostu było, bo tak to to mi długo zajmie. Dobra, jedno T N T idzie sobie tutaj, drugie tutaj. Jeszcze nie wiem, może trzecie gdzieś tutaj, po środku, chociaż to jedno będziemy marnować trochę. Nie, dobra, wydaje mi się, że dwa są najlepiej. Jedno tu i drugie tu. I są dwie takie fajne dziury w sumie. No ja jestem po środku tego. No to jest w sumie dobre. Tutaj cyk, tutaj przeskakujemy sobie cyk. Chociaż tutaj po środku też e, zostaje taka dziura trochę. No jakoś to trzeba robić. Dobra, używamy tego tak. Zobaczmy, ile teraz mamy już e, tych e, wszystkich rzeczy. No trochę nam się tego farmi. Dobra, zobaczymy, ile zużycie dziewięćset T N T nam zajmie. Wydaje mi się, że długo niestety. Dobra, tu już mamy ametystowy poziom. Zobaczymy, jak będzie na tym am-, ametystowym poziomie. Dobra, i dokopaliśmy się do końca. Tu już raczej się nie opłaca używać tego T N T. Ile wykopaliśmy po takim jednym jakby ranie? No tego mamy dwieście, tego czterysta, tego dziewięć. T N T zużyliśmy pięćdziesiąt. Nie wiem, wykopmy się ewentualnie jeszcze tutaj trochę w głąb, w taki sposób. Chociaż nie, tutaj już nie opłaca się. Chciałem użyć tego nuklear T N T, ale mamy tylko jedno. Ewentualnie możemy zobaczyć sobie jeszcze, czy opłaca się to użyć. No bo to i tak nam zespawnuje normalną ilość tych, e, rud, tylko wkopało mnie w to, jak to wygląda. No powiem wam, że dziwnie to wygląda. Rozwalmy sobie to. Nie wiem, to to na powierzchni będę używać, żeby widzieć, jak to wygląda, chociaż bo tutaj mnie to wkopało i... Dobra, idę na powierzchnię, no i dalej tego T N T używam. Nie wiem, na sp-, na górze też chyba będę używać tego, żeby tutaj to rozkopać. Nie wiem, czy bardziej się opłaca na tym ametystowym, czy tutaj też. Jakby wydaje mi się, że no na ametystowym powinno być więcej tych rud i tak dalej poziomie, ale no może taka sama ilość jest. Dobra, jeszcze do zużycia mi zostało osiemset pięćdziesiąt tego, no trochę mi zostało do zużycia. Dobra, powiem wam, że zużyłem trochę tego T N T, ale już widzę, że to chyba jest nieopłacalne. Zużyliśmy trzysta T N T, to chyba jakieś pięćdziesiąt milionów było warte. No i tu mamy cztery miliony, tu mamy sześćset tysięcy, tu mamy sześć milionów, no i tu mamy sześć milionów. No i tu jeszcze mamy sześć milionów. Może jakbym używał tego T N T tak na spokojnie, że po jeden, że jakby wiecie, żeby nie za dużo tego T N T, no bo to T N T ma swój obszar i na przykład, y, nie opłaca się użyć dwóch T N T tak obok siebie, powiedzmy, tylko to trzeba w odpowiedniej odległości tego używać. No teraz to w ogóle jakby marnuję to T N T w taki sposób, ale no I może jakbyście poprawnie tego T N T używali, że w odpowiedniej odległości używali tego na odpowiednim poziomie, no bo na dole też się nie opłaca tego używać, bo nie wiem, czy to ma, czy to rozwala z, nie wiem, cztery kratki w górę, cztery kratki w dół, cztery w bok, w jedną, w drugą. Ciężko mi powiedzieć, ale jakoś tak to T N T działa. No to na przykład cztery kratki powiedzmy się opłaca używać T N T wtedy. W taki sposób byłoby to opłacalne, ale szczerze mówiąc mi się nie chce tak tego T N T używać. Na przykład tutaj powiedzmy, zobaczmy, czy rozkopię to maksymalnie w dół. No nie, nie rozkopało maksymalnie w dół. Powiedzmy, tutaj taki test sobie zróbmy. Tu są raz, dwa, trzy, cztery. Cztery kratki w dół. To użyjmy sobie tutaj na tym poziomie T N T i zobaczmy, czy wszystko w dół rozkopię to T N T. Trzy kratki w dół T N T rozkopuję. Nie wiem, czy ile jest w bok w sumie. Możemy też zobaczyć. Powiedzmy, tu są trzy kratki, to T N T tutaj i zobaczmy, ile kratek rozkopię. Jakby tu są cztery kratki. Cztery albo pięć kratek w bok rozkopuję. No to tak by trzeba było tego T N T używać, ale szczerze mówiąc mi się nie chce tego T N T tak używać. Chyba to T N T będę sprzedawać i tyle. Ale jak ktoś by tak kopał, to moim zdaniem da się zarobić na tym T N T przy użyciu tego T N T. Ewentualnie jedną rzeczą, którą ja mógłbym przetestować, to na trzech kontach wykupować cały czas merchant i zobaczyć, czy na tym da się zarobić. No bo tutaj mamy na przykład trzysta tysięcy gemów za friko. No i za minutę trzydzieści odświeży nam się to i za minutę trzydzieści znowu byśmy mogli trochę gemów zgarnąć. Dobra, później będziemy się w to bawić, teraz idziemy zobaczyć, co nam zaoferują za Titanica. Tutaj mamy pełną trade plazę, mam nadzieję, że tu są jakieś bogate osoby. No tak średnio, ale dobra, zobaczmy, dajmy, że tradujemy. Tym Titanikiem zobaczymy, czy ktoś się zgłosi. Ale też przechodząc do leaków na temat nowego update'u, dostaniemy enchanty do killofów. Nie dostaniemy charmów, tylko enchanty do killofów. Zobaczcie tutaj tego mema, takiego mema Big Games zrobił, to jest, dostaniemy właśnie takie stoisko z enchantami. Starzy gracze Pet Simulatora pamiętają, kiedyś w normalnym Pet Simulatorze, znaczy normalnym Pet Simulator X e, enchanty wbijało się, na petach rolowało się za gemy i po prostu jakieś losowe enchanty wchodziły. Teraz też pewnie za gemy będzie się rolować enchanty, aż wyrolujecie sobie takie enchanty na killofie, które będą wam po prostu odpowiadać. Tutaj nie wiem, jeszcze raz napiszmy, ale no z tego co widzę, to ta trade plaza jest słaba i tutaj chyba ofert za bardzo nie dostaniemy. Tutaj jeden Titanic w ogóle tylko chyba jest. No nie, tutaj ofert nie mamy niestety. Dobra, idziemy na jakąś inną trade plazę. Dobra, tutaj mamy pierwszą ofertę taką śmieszną. Mamy dwadzieścia sześć bilionów, tutaj za moje czterdzieści dwa, no to się nie opłaca. Obydwa pety mają zbugowany rap, tylko ten ma bardziej zbugowany rap, bo ten pet, no nie wiem ile może być realnie warty, z bilion, dwa biliony. Ale no dobra, mamy pierwszą śmieszną ofertę, odrzucamy ją. Powiem wam, że ciężko jest dostać jakieś oferty za tego Titanica. Spamujemy dalej, ale mamy pierwszą. Tutaj w ogóle gościu ma też fajnego Titanica, Rainbowa, tego Lucky. Fajnie wygląda ten pet. Dobra, pierwsza oferta jest, jeszcze przydałoby się z kilka jakichś ciekawych znaleźć. Dobra, tu mamy kolejnego gościa. Zobaczymy, co on nam zaoferuje. Jeden gość mi pisał, że może dać mi siedem i pół biliona w gemach za niego, ale no to się nie opłaca. Tu nie wiem, czy ten gość coś mi da, czy nie da. Chyba nie da, tak nie wiem. Nic nie daje. Dobra, tutaj kolejna osoba.
Może ten nam coś zaoferuje? Ciężki dzień, ten gościu też nic nam nie chce zaoferować. Tutaj mamy taką ofertę, dziewięć bilionów, tutaj trzy takie huge'iki, jakiś taki huge'ik, no tu nam gościu dorzuca. No dobra, to jest sensowna oferta na pewno. Daje nam trochę jajek, dziewięć i pół biliona nam chyba daje. Całkiem sensowna oferta, z poprzedniego Titanica z jajka sprzedam za mniej chyba. Ten poprzedni jest warty dziesięć bilionów, na przykład ten Matrix. No troszeczkę za mało, troszeczkę za mało, ale dobra, mamy pierwszą sensowną ofertę w ogóle. Masakrycznie się laguje to ten ekwipunek, powiem wam, podczas trade'u. Za dużo petów mam. Dobra, tu jakiś Dragon Power jest jeszcze, nie wiem, on pewnie chce jakiś podpis, bo nie pisałem nic za Titaniki. No i pisze nam, że to sprzedaje. No nie, no nic nie kupuję. Ja chcę tradować Titaniki, ale dobra, mieliśmy jedną śmieszną ofertę, ostatnio jak tradowaliśmy Titanikiem też taka było, mieliśmy jedną sensowną. Jeszcze przydałoby się jakąś kolejną sensowną ogarnąć ofertę. No tutaj Titaników trochę ludzi mają, tutaj takie Rainbow, to jest chyba ten gościu, który tam wcześniej e, latał na tym Rainbowle. Dobra, tutaj za bardzo już nic ludzie nie mają. Idziemy jeszcze zobaczyć jakąś inną trade plazę. Tutaj mamy na przykład kolejną ofertę w czystych gemach siedem przecinek siedem biliona, no ale myślę, że ten Titanic będzie spokojnie z dychę warty. Tak dychę to co najmniej on będzie warty, bo to jest e, ładny Titanic, do tego oczywiście Titanic, który może latać, a tutaj ten Matrix, który szczerze mówiąc nie jest ładny, jest warty dycha, więc no ten będzie spokojnie dychę warty albo i więcej. Ale no dobra, mamy kolejną taką sensowną ofertę. Przydałoby się jeszcze jakąś taką dobrą zgarnąć ofertę. Ostatnio mieliśmy ciekawą chyba tam z dwadzieścia bilionów, ale gościu myślał, że to Gargantuan za wcześniejszego Titanica. Jeszcze na pewno będę musiał spróbować sprzedać tego peta, tylko teraz powiem wam, że będzie problem, żeby huge sprzedawać, bo ja sprzedawałem to na takim koncie, na którym nie wiem, mam może z czwartą rangę, a teraz, żeby wystawiać huge na budce, to chyba trzeba mieć ósmą albo nawet dwunastą rangę. No będę miał problem, powiem wam. Dobra, próbujemy jeszcze jakąś e, konkretniejszą ofertę znaleźć w huge'ach, Titanicach i tak dalej. Tutaj golda w ogóle gościu ma. Rap ma czterdzieści dwa biliony, ale wiadomo, że to tyle nie jest warte. Dobra, w sumie powiem wam, że jak tak stoimy sobie na tej trade plazie, to możemy sobie też kupić Forever Pack, może coś ciekawego tu nam się pokaże. No w tym na pewno nie, ale może dalej być jakiś Titanic za dwieście robuxów, no nie, nic nie widzę tutaj. Sama lipa, sama niestety lipa. Dobra, idę jeszcze na jakąś inną trade plazę, bo tutaj nie ma ofert za bardzo. Dobra, tu mamy jeszcze taką ofertę, zobaczymy, co nam rzuci ta osoba. Tutaj daje nam tego Titanica, Abyssal, no w sumie tego z eventu. Chciałbym też sobie takiego Titanica zrobić, ale no nie wiem, czy nam się go uda zrobić. I siedem bilionów gemów, no to to jest całkiem niezłe, to jest tak około dwunastu trzynastu bilionów. No powiem wam, że to jest najlepsza oferta. Zastanowiłbym się nawet, czy wymienić za taką ofertę to. No dobra, teraz to już nie jest opłacalne. To już teraz nie jest opłacalne, było, ale teraz już nie jest. Zmieniłem zdanie. No ale dobra, mamy taką ofertę. Powiem wam, że strasznie ciężko się tych ofert szuka. Z godzinę już tu siedzę na tej trade plazie, a więc na razie chyba sobie odpuszczę, no chyba, że jeszcze tutaj mamy jakąś ofertę, zobaczymy, chociaż on pewnie chce podpis. No tak yy, obstawiam, że chce podpis. No tutaj pyta, jak nasz dzień, no, no dobrze pyta, no, spoko dzień, no ale ja chcę trade po prostu zrobić i wyjść z tej trade plazy, już tu godzinę siedzę. Ładnie spytał, no ale gdyby nie to, że siedzę godzinę i spamuję, to może bym mu odpisał. Dobra, powiem wam, że dalej nie ma już trade'ów żadnych. Sprawdźcie sobie dzisiaj o szesnastej film z Rebirth Champions i oczywiście do następnego filmu.